Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Kochani, mam mega fajny klimat. Znowu wam nie mogę tego puścić niestety, ale zobaczcie sobie sami, zaraz wam tu coś pokażę, tak. E, fantastyczny, house'owy, po prostu zarąbisty miks. Naprawdę polecam, jak ktoś lubi taką nutkę. I naprawdę daje powera, aż widać, że mi tutaj, kurde, stanęło wszystko jak po wiak, żebym powiedział. Prawie wszystko. Bomba. Słuchajcie, kochani. Temat wygląda w ten sposób. Mam dla was kolejny fajny filmik, mianowicie tym razem będzie to Ubuntu pochodzące z Chin. Nie to, że chiński będzie pulpit, bo będzie, ale będzie, ale to pochodzi z Chin. Zbliża się termin, tak jak już w poprzednim filmie mówiłem, zbliża się termin wydania Ubuntu dwadzieścia zero cztery Focal Fossa, to to jest takie zwierzę z takimi wąsami fajne, tak? I powiem wam jeszcze jedną rzecz, tylko sobie to ściszę. Sorry, musiałem, musiałem sobie trochę ściszyć, mam i tak trochę ten teges. Yy, zbliża się dwadzieścia zero cztery, jak mówiłem, tak? I Chińczycy wydali wersję beta, beta swojego yy, priorytetowego systemu. Mianowicie o co chodzi? Kochani, chodzi oczywiście o to. Tadam! Proszę bardzo. O, nie, to miało mi się kliknąć, miało mi się kliknąć. To Ubuntu Kylin, Kylin, czy jak to tam nazwać? Wydane bodajże drugiego kwietnia, tak? Nie pierwszego, bo by pewnie uznali to za żart prima aprilisowy. Ale ten systemik został już wydany w wersji beta. Jest do testowania, działa. Sprawdzimy zaraz go sobie na maszynce wirtualnej oczywiście. Dostępny jest na X sześćdziesiąt cztery, ARMA sześćdziesiąt cztery, na Raspberry Pi również można sobie ten temacik, że tak powiem, pobrać. Ale mi na nogach chodzi, wszystko mi chodzi, piękny motyw po prostu. Słuchajcie, stronka mm, teoretycznie jest po angielsku, teoretycznie, więc możecie sobie tutaj niektóre rzeczy, że tak powiem, poczytać. Chodzi średnio, ale, ale da się. Poza tym, że część jest po prostu ze znaczkami. Jak ktoś zna chiński, super, nie będzie problemu. Inni muszą korzystać z translatora, który działa, jak widać, bezproblemowo. Ale y, jestem naprawdę za, zajarany. A wiecie, dlaczego jestem zajarany? Dlatego jestem zajarany, że to kurde fajnie chodzi. Naprawdę fajnie chodzi. Postawiłem to dosłownie, nie wiem, może dziesięć minut temu. Jestem pod naprawdę dużym wrażeniem. Porównując to do dystrybucji, którą testowałem również dzisiaj, czyli do D D E, Ubuntu D D E, to Kylin przy tym to jest po prostu nie raz, że rakieta, dwa, że działa, normalnie poszedł instalator, częściowo był po chińsku, ale przemilczmy to, tak, mniejsza z tym. W każdym razie ten temat działa i wygląda naprawdę zajefajnie, podoba mi się. Naprawdę ten po prostu system mi się kurde podoba. Ja wiem, że przypomina wiadomo co, Ma pewnie przypominać wiadomo co, ale ym, naprawdę robi dobrą robotę. Coś, że będę się trochę poruszał ten, ale po prostu tak mnie kręci ta nuta dzisiaj, że głowa mała. Yy, słuchajcie, zaczynamy przegląd. Wygląda to jak winda. Yy, naprawdę, nie, co ja mówię, wygląda to dziesięć razy lepiej od windy, od tego, co jest w Windowsie dziesięć. Po kolei. Tu mamy pogodę. Teoretycznie ta pogoda jest, um, tu gdzieś jakieś menu mamy chyba jeszcze. Tutaj mamy chyba pogodę. Night mode. A to jest tryb nocny, a to przepraszam. To jest tryb nocny, który na maszynie wirtualnej nie działa, ale jest. Yy, tutaj co mamy? O, tego nie widziałem, szczerze mówiąc, bo nie przeglądałem dokładnie tej dystrybucji. Fajnie zrobione. Szkoda, że to cholera wie, o co chodzi, no ale cóż, trzeba języki trenować. Prawdopodobnie po to tą dystrybucję nam zrobili. Można sobie to ładnie chyba tutaj poustawiać. Oho, popatrzcie, jak to wygląda. Hmm. Chociaż nie, mam jeszcze lepszy pomysł, zanim zaczniemy to recenzować całe. Patrzcie, jakie menu jest zrobione. Naprawdę ma to ręce i nogi. Poważnie, aby tak dziesiątka wyglądała. No może nie tak, tylko powiedzmy w ten sposób. O, jako dark mode. Pokażemy wam jeszcze raz, przynajmniej spróbuję. Przejdźmy sobie tutaj, nie wiem, do tego. Naprawdę jest ok. To jest coś, nie wiem co to jest. No szkoda, że to jest po chińsku. Szkoda, ale przejdźmy sobie do, do dalej, bo się zakręciłem. E, dobra, co my tu mamy? Tu mamy ustawienia sieciowe. Też wygląda bardzo fajnie. To jest w ogóle U K U I trzy zero. Najnowsza wersja. Popatrzcie, jak ładna jest transparentność, ładna przeźroczystość tego wszystkiego. Naprawdę to kurde po prostu wygląda. Mam nadzieję, że w pełnej wersji to poprawią, bo nie wiem, czy sobie nie postawię tego po prostu w tej wersji zamiast GNOME. Bo GNOME mnie zaczyna trochę doprowadzać do szału w pewnych momentach, ale to jest temat na inny temat. Również tutaj mikser jest teoretycznie zmieniony, poprawiony. Jak ktoś używał przedtem Kylin, to pewnie wie, o co chodzi. To wygląda ten panelik tutaj. Tu mamy programy standardowo, tak, czyli pulpity. Proszę bardzo, jak jest ładny dostęp zrobiony, bardzo fajnie, podoba mi się. I otworzymy sobie Eksplorator. Popatrzcie, jak to wygląda, naprawdę, jakby tak zrobili Windowsa dziesiątkę, to by to wyglądało. Pełna przeźroczystość, ładnie jest ta czerń zrobiona, wszystko jest zrobione na zakładkach. Kurde, można sobie otworzyć kolejną zakładkę i normalnie to sobie przełączać. Bomba! Naprawdę jest ok. Podoba mi się, to mi się autentycznie, kurde, po prostu podoba. Ustawienia, proszę bardzo. Nie wszystko jest przetłumaczone na polski, nie wszystko jest przetłumaczone jeszcze na chiński, znaczy na angielski. No ale tak jak mówię, to jest wersja beta. Za dwa tygodnie powinna być wersja pełna, poprawnie zrobiona i tak dalej. Wyświetlanie jak chcecie.
Lista plików, to przejdźmy sobie może do pulpitu naszego kosza, nie wiem, dokumentów. Przejdźmy sobie gdziekolwiek, na personal na przykład, zamknijmy to i przejdźmy jeszcze raz. Bardzo ładne są ikony. Naprawdę są kurde ładnie zrobione ikonki, nie jakieś płaskie badziewie, tylko taki fajny, fajny trzy D. I jak widzicie, to jest maszyna wirtualna i to naprawdę super pracuje. To po prostu działa. Brawo! Brawo dla tych deweloperów za kawał fajnej kurde roboty. Autentycznie, popatrzcie, podział sobie można tutaj zrobić. No normalnie jest jak najbardziej w porządku. Klikasz i to się uruchamia. Od kopa. Porównując to powiedzmy do, do Ubuntu D D E, tak, to, to, to po prostu działa. To też jest beta. Tylko no, no widzicie jak działa. O, naczelny chyba wódz. <laughs> Przepraszam, jeżeli pana obraziłem. Mi już tak niewiele brakuje do, do, do grobu, więc, więc ten. Ale ciekaw jestem w sumie, co oni tam piszą, kurde, no. Będę musiał sobie zobaczyć na translatorze. Poza tym naprawdę ładnie się to tutaj, tak jak mówię, cały czas się podniecam tym, tak? Bo warto, bo naprawdę to kurde fajnie po prostu wygląda. Fajnie się współpracuje tutaj. Naprawdę ładniej moim zdaniem niż na Windowsie. Dużo ładniej. Ikonki są wyraźne, są naprawdę jest, jest ok. Przejdźmy sobie do menu. Menu standardowo wygląda w ten sposób, ale można sobie przełączyć na kategorie tak zwane, tak? No i popatrzmy, co tutaj powiedzmy za oprogramowanie nam zafundowano. Thunderbirda, Firefoxa, Remina, nigdy nie pamiętam co to jest. C D Burner do nagrywania płytek. A widać, że kolorki są za trochę, troszeczkę skopane, ale wygląda to trochę jak Nero, bym powiedział. Naprawdę niewiele tutaj widać, może dla, dla, dlatego, że złączyłem właśnie to ciemne tło, które nie jest jeszcze do końca zrobione. Ale przypomina mi to po prostu Nero. Autentycznie przypomina mi to Nero. E, przełączmy sobie na zwykły ten, momencik. Aj, piękna ta nuta jest po prostu, och. Popatrzcie, jak to wygląda. No jak Nero. Nie jak jakieś linuxowe, nie wiem, X F Burn albo coś takiego, tylko po prostu jest to używalne. Plusik ładnie się otwiera, jest skomponowane to wszystko, nie otwiera się jakiś nie wiadomo skąd. Ładnie się tutaj poprawiło wszystko, teraz wygląda bardzo ładnie. Świat Linuksa tutaj przyszedł. Cześć. Cześć świecie Linuksa. Witam. O, tu macie świat Linuksa, idzie właśnie, przeszedł. <laughs> Słuchajcie, naprawdę to jest fajnie zgrane. Nie to, że się otwiera na przykład w Gnomie coś tam z, z, z Q T i jest koszmar od razu. Tu to wszystko jest po prostu tak, jak powinno wyglądać. Można sobie dowolnie poszerzyć, zmniejszyć, schować w ogóle.
Brawo, naprawdę, kurde, jest fajny kawał fajnej roboty. Z tym menu jest dziwnie, bo ja sobie zmieniam tak, a on mi zmienia z powrotem tak, ale to na pewno zostanie poprawione. Patrzymy da-, dalej, co my tu mamy. Kylin Video to jest nakładka na S M Player, która jest nakładką na M P V. Ale działa, jest ok, fajnie wygląda, można sobie tutaj wszystko ładnie pokonfigurować. Kylin Video, proszę bardzo. Klon S M Playera, graficzny frontend dla MPlayer i M P V. Dokładnie tak. Dokładnie, bardzo fajnie. Co tu mamy dalej? Rhythmboxa, Image LibreDraw, przeglądarka obrazów Eye of Mate, no bo to jest dużo programów zastosowanych z Mate. Więc yy, bardzo, bardzo fajny jest dobór. Jest parę gierek, jak widać tutaj. Jest to ładnie posegregowane w, w takie mm, kategorie, można powiedzieć, tak? Oczywiście LibreOffice. A LibreOffice jest spolszczony, ja nic tutaj nie robiłem, po prostu to sobie postawiłem. I to nam się bardzo ładnie po polsku uruchamia. Jest jak najbardziej ok. Widzicie, że styl kolorów również jest do tego dostosowany. Nic się nie rozjeżdża. Jedno wygląda inaczej, drugie inaczej. Nie, tutaj wszystko wygląda mm, dokładnie tak samo. Brawa, naprawdę fajny kawał roboty. Z tym menu, kurczę, można by to, na pewno to myślę poprawią. Nie będziemy się czepiać, bo naprawdę to nie jest, nie jest jakiś wielki problem w becie. Co tutaj mamy? Aktualizacja oprogramowania. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy. To jak się nam będzie ładowało pięknie. Patrzymy dalej. Mm, M A F. Co tutaj jeszcze jest z takich rzeczy? Trochę mi tutaj się myszka zacina przy przewijaniu. Pasek nie działa do przewijania również. Dyski, dzienniki systemowe. Zobaczmy, co tutaj się pokaże. Logi, po prostu logi. Co się gdzie dzieje, po co się dzieje, to warto czasami sobie sprawdzić. W każdym systemie, zobaczyć, co się stało, po co się stało. A jak coś jest jakiś błąd, wkleić go od razu po prostu do, do przeglądarki, tak? Bez najmniejszego, myślę, problemu. Dobra, to można sobie zamknąć. Oprogramowanie jest aktualne. Zobaczmy, jakie ustawienia są tutaj, jakie repozytoria. Wszystko jest zgrane, popatrzcie sobie. Oczywiście nowe wydania. Każda nowa wersja, wszystko ładnie można sobie ustawić. Własnościowe, wszystko jest ustawione, inne oprogramowanie jest wyłączone w tej chwili. Aktualizacja, uwierzytelnianie, sterowniki dodatkowe. Oczywiście Nvidia pewnie też będzie obsługiwana jak najbardziej, zapewne dwie wersje, tak? Czyli jedna zwykła i druga ze sterownikami do naszej kochanej Nvidii.
Hasła, klucze, standardowe zarządzanie. Co tutaj mamy jeszcze? Mogę się przyzwyczaić do tego, kurczę, niby jest przewijanie, a nie działa. O, działa. Zobaczmy tak. Kylin Software Center. Tutaj jest pewien problem, duży problem. Problem jest taki, że wszystko jest po chińsku. No to jest po prostu, można się domyślić, tak, co to mniej więcej jest. Ale chyba to jest instalacja aplikacji z Androida. Jak? Po co? Nie wiem. Ale na to to po prostu wygląda. No sklep, widzicie, jest jaki jest, tak? No można sobie teoretycznie, spróbujmy coś pobrać, zobaczmy. No nie wiem, kurde, no właśnie ciężko się skapnąć o VirtualBox. Dajmy sobie VirtualBoxa. Myślę, że to zostanie poprawione, tak? W wersji pełnej. Jak ładnie to się prezentuje, popatrzcie. Kurde, naprawdę fajnie, tak? Pokazuje progres, postęp. Świetne. Niektórzy się przyczepią, a bo to chińskie, bo to szpieguje. A masz konto na Facebooku, masz konto na YouTubie, masz telefon z Androidem, to co się czepiasz głupiego, głupiej dystrybucji z Chin? Co ci z tego, że w Chinach będą mieli twój numer telefonu albo rozmiar, nie wiem, nie wiem, buta albo prezerwatywy, no. Co z tego, powiedz mi? Ty się bardziej, kolego, martw, martw o to, co teraz w Polsce robią, związanego wiadomo z czym. Nie wymieniam tego słowa nawet. E, w każdym razie, to ładnie nam się instaluje, naprawdę fajnie jest zrobione. Podoba mi się. Nie wchodzisz tak jak w Ubuntu czy w innych jest, że klikasz, patrzysz ten paseczek. Tu ci się z zewnątrz możesz sobie parę rzeczy naraz instalować. Świetna sprawa. Naprawdę mi się to kurde podoba. Jest i uwaga, działa! Po polsku, kochani! VirtualBox w VirtualBoxie. Działa? Działa. Która wersja? sześć jeden cztery. Najnowsza wersja zainstalowana. Czego wy po prostu chcecie chcieć więcej? To działa. Przypomnijcie sobie jeszcze raz, albo oglądnijcie, tutaj na górze powinna być taka, taka karta z tym czymś. Koszmarem, z, chińskim koszmarem z, z Ubuntu, tak? Czyli Ubuntu D D E, że tak powiem. Tamto nie działa. To po prostu chodzi, mimo że tego, że to jest beta. Widać jakość, naprawdę widać po prostu jakość, chociaż wiadomo, że tam chyba jeden człowiek robi, a tutaj robi cała armia tych ludzi, no bo to jest rządowy Linux, można powiedzieć, tak? Zaaprobowany. Więc swoje to też na pewno robi, że niezłe pieniądze są tu włożone i programiści do kompletu, tak? Co tutaj mam? Wykorzystanie dysku, monitor mate na zakładkach.
Świetnie, naprawdę, kurde, to jest po prostu ładne. I wszystko jest, się zgrywa. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem tego, tego systemu i tak jak mówię, nie wiem, czy się czasem nie przesiądę z GNOME. Jeszcze muszę sobie to bardziej sprawdzić na maszynce wirtualnej, ale, ale jak to będzie działać? <clears throat> Albo postawię na drugim dysku, ale jestem pod wrażeniem, bo po prostu mi się to podoba. Ciekaw jestem po prostu, jak będzie działać to na dwa monitory, tak? No bo zobaczymy, nie ma co narzekać. jeden giga około w użyciu. Ej, no swoje funkcje ma. Zajmuje to to osiem gigabajtów na twardym dysku. Czy dużo, czy mało? To nie jest tak dużo w porównaniu załóżmy do Windowsa, który zajmuje czterdzieści. Wiem, miało nie być o Windowsie. Sorry. Yy, popatrzcie sobie, tutaj menu, wszystko ładnie zgrane. Monitor systemu. To po prostu działa. Naprawdę ja jestem pod dużym wrażeniem tej dystrybucji. Ciekaw jestem, jak będzie ze stabilnością tego, tak? Bo, bo jak na razie jest, jest ok. Jeżeli ktoś potrzebuje czegoś związanego, powiedzmy, podobnego, bo ma przyzwyczajenia z windy, tak? A propos do wyglądu, to ten system, tak. Tutaj nawet same dodatki gościa się zainstalowały, po prostu ruszyło od razu, że tak powiem, w pełnej, na pełnej, w pełnej rozdzielczości. Popatrzcie sobie ustawienia, włączanie usług. Coś chcę wyłączyć, wkurza mnie to, wyłączę sobie to, wyłączę to. Indykator China Weather jest mi niepotrzebny. Przełączanie pulpitów, drukarki jest mi niepotrzebne. Obsługa flasha. Kurde, popatrzcie się, wszystko jest pod ręką. Tak to powinno być zrobione. Również mówię do panów z Microsoftu. Tak to powinno być zrobione do cholery. A nie, kurde, szukanie, chowanie i nie wiadomo czego jeszcze. Graficznie patrzę i widzę, co jest grane, do czego co jest. Popatrzmy sobie na tła. Kurde, no, no, no po prostu jest okej. Jak najbardziej dużo fajnych widzę tutaj jest tapetek. Temy, wygaszacze ekranu, zmiana fontów. Co tutaj mamy? Tu mamy sieć. Kurde, da się? Da się. Użytkownicy, proszę bardzo, zmiana, autologowanie, strefa czasowa. No Azja, Szanghaj, no dobra, musicie wybaczyć, tak. E, backup. Backup your system files, other drives. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Odpala się zupełnie co innego. To nie jest Time Shift, to jest chyba ich jakieś oprogramowanie. O kurde, można wrzucać na Google Drive'a. Brawo, żeby usłyszeli tam normalnie.
Bomba. Przywracanie, wszystko fajnie. Informacja systemowa zapewne na końcu. Możecie sobie zobaczyć. I jeszcze takich rzeczy ciekawych, jestem bardzo ciekawy. Czy jest tu terminal? No kurde, terminal również jest. Jeżeli jest terminal, to co robimy? Grzebiemy. Zobaczmy tak. Uname minus A R. Co my tutaj mamy? pięć cztery zero. Jeden z najnowszych kerneli. Ten chyba będzie stosowany w Ubuntu L T S dwadzieścia zero cztery właśnie. I ile mamy pamięci? Użyte jeden jeden, czyli się zgadza. Buffer cache dostępne. Chodzi! To po prostu chodzi. Jeżeli ktoś chce spróbować, polecam. Naprawdę, ja chyba sobie to postawię, tego Kylina na drugim dysku do testów. Po prostu do testów, bo zaczyna mi się to skurczybyctwo podobać. Mimo sklepu, który ja sklepu w Ubuntu i tak nie używam, bo ja sobie lubię z konsoli przejechać rzeczy, to naprawdę jest jak najbardziej w porządku. Popatrzcie, jak to wygląda. To po prostu jest zgrane. Zakładki. Fajnie przeźroczyste jest tutaj. Ten system jest naprawdę ładny. Po prostu jest ładny. Ja wiem, że się rozpływam i tak dalej, ale myślę, że po prostu warto, bo, bo, bo jest dobrze zrobiony, ładnie chodzi, w miarę niedużo zajmuje, nie ma problemów z grafiką, z akceleracją i jest stabilny. Do tej pory się jeszcze nic nie wywaliło. Nic, autentycznie ani przy instalacji, ani tutaj. Wszystko jest, że tak powiem, ok. <clears throat> Więc co, drodzy widzowie? No więc, drodzy widzowie, ja tą dystrybucję jak najbardziej bym polecał, nawet do testów sobie postawić, po prostu zobaczyć, co to jest, jak to się sprawuje na po prostu na żywym, że tak powiem, systemie. Bo, bo, bo naprawdę myślę, że warto, po prostu warto, ładnie wygląda. A o szpiegowaniu nie rozmawiajmy, bo to jest po prostu wiadomo co. To jest wiadomo co. Polecam, po prostu naprawdę wam wszystkim, że tak powiem, polecam. Ubuntu Kylin, wersja beta dwadzieścia kropka zero cztery L T S, czyli ten Kylin będzie miał wsparcie przez pięć lat. To jest oficjalne wydanie Ubuntu. To nie jest jakiś remix, to jest oficjalne wydanie Ubuntu, między innymi dla Chin, dla państwa, to się mówi środka, tak? Czy państwa wschodu, nie wiem. W każdym razie ja polecam. Brawo, brawo dla deweloperów tego systemu. Zrobiliście kawał zajebajnej roboty. Naprawdę. A wy co, drodzy widzowie? Sub, like, komentarz bardzo proszę. Oglądajcie sobie pozostałe filmy. Zapraszam na Facebooka. facebook kropka com ukośnik świat Linuksa. Jak najbardziej jest to aktywne. Sobie tam czasami coś wklejamy, możecie pisać komentarze i tak dalej.
Jeżeli jakieś propozycje, komentarz jak najbardziej tak. I sprawdźcie sobie, bo kurde, po prostu warto. Autentycznie myślę, że warto. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, Świat Linuksa, dobrej nocy, cześć!